Nic dwa razy się nie zdarza, takiego meczu dobrego już chyba, wydaje mi się, nie zagramy. Płock go odmiennie zagrał naprawdę dosyć słabo i, i, i teraz w niedzielę przyjedzie i będzie chciał na pewno zagrać zupełnie inny mecz. No miejmy nadzieję, że uda nam się e, powtórzyć takie spotkanie. Najważniejsze, żebyśmy po prostu zwyciężyli. Musimy jeszcze zwrócić szczególną uwagę na e, Piotra Krakowskiego i, i Kawasza, którzy e, mimo w miarę słabej gry Wisły napsuli nam najwięcej krwi.
Przede wszystkim nie wolno nam przegrać. Myślę, że w tej chwili po tym finale Pucharu Polski, gdzie zagraliśmy, myślę, dobre zawody, tutaj nie wiemy dokładnie też, w jakim składzie, bo różne sygnały dochodzą z Płocka, w jakim składzie Płock przyjedzie. Bo nawet słyszeliśmy, że i Wichary podobno ma przejść operację łąkotki. Nie wiem, czy to są, to są takie sygnały trochę po tym finale, ale takie dochodzą do nas, więc żeby to gdzieś nas nie uśpiło, a dla mnie osobiście te ostatnie dni takie troszeczkę jakby z innych sportów, czy nawet z naszej ligi, odbieranie sygnałów z sportów. W lidze niemieckiej Kiel przegrał w domu dosyć istotne spotkanie z Großwarstadt, zespołem, który dużo niżej w tabeli stoi w Bundeslidze, czyli że jest to możliwe w sporcie. Wczoraj oglądając siatkówkę, Skra Bełchatów, top faworyt naszej ekstraklasy siatkówki, przegrywa w Warszawie, więc to są troszeczkę tak odbieram jako sygnały mówiące, trzeba się bardzo skoncentrować i nie chcę powiedzieć, żeby zapomnieć o tym finale, zabrać dobre, pozytywne rzeczy, ale ten tydzień naprawdę poświęciliśmy dosyć mocną pracę i od dzisiaj zaczynamy przygotowania tylko pod kątem spotkania, więc mam nadzieję, że tak zespół też pokaże jakąś symbiozę w tych przygotowaniach razem z myślami nas trenerów, bo zbyt łatwe patrzenie na obraz, oczywiście atuty boiska, publiczności jak najbardziej w tej chwili stoją po naszej stronie, ale na boisku zawsze przeciwnik wszystko koryguje i to musimy postawić warunki, a w naszym domu myślę, że mamy jak najbardziej dużo argumentów po temu, żeby to zrobić.